Często słyszę od moich klientów: mój prospecting, panie Tomaszu, nie działa. Oj, ten cold mailing, czy te wiadomości na LinkedIn, ja się boję. Czy to jest w ogóle zgodne z prawem? I te obawy są jak najbardziej uzasadnione, bo odpowiadam na nie w ten sposób. A co wiesz o Twoich kupujących? Skąd wiesz, że to rozwiązanie jest właściwie dla nich? I mówię wtedy, czy wiesz, że osiemdziesiąt procent czasu to przygotowanie do kampanii prospectingowej, to analiza, to budowanie wiedzy na temat rozwiązania. No bo jeżeli dysponujemy systemem do automatyzacji zbierania, powiedzmy, opinii albo budowania reputacji w sieci, to może warto sprawdzić, czy ten problem rozwiązujemy u danego klienta. Czyż nie fajnym byłby komunikat: słuchaj, panie X Y, widziałem, że macie słabe opinie, a ja mógłbym wam pomóc podnieść reputację waszej marki? Na pewno tak. Wtedy ktoś mógłby powiedzieć: OK, chętnie posłucham, albo odpowie, jak działa dane rozwiązanie, skoro mamy problem. Albo jeżeli możecie zapytać, jak długo żyjecie z tym problemem. Te pytania, one są wprost skorelowane z informacjami o problemie, który posiada użytkownik. Nie byłoby to możliwe, gdyby nie fakt, że istniejące systemy Sales Intelligence dostarczają wręcz dowodów na istnienie takiego problemu czy wyzwania, z jakim się mierzy kupujący. Zatem ilekroć chcecie aktywnie wychodzić do klientów, sprawdźcie najpierw, jaki problem rozwiązujecie i czy wasze rozwiązanie jest współbieżne z tym problemem. Gwarantuję, że odpowiedzi będą, a wasz prospecting, niezależnie od kanału, będzie działać. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, zapraszam na bloga d m sales kropka com.